Dzisiaj ta integracja jest ważna, ale ważna jest też wymiana doświadczeń. Bardzo się cieszę, że różnego rodzaju stowarzyszenia działające na rzecz naszej społeczności się spotykają, prezentują, co udało im się zrobić, ale także uczą wzajemnie i to jest niezwykle istotne.
Z pikniku jestem bardzo zadowolona. Przyszłam, zależało mi na laryngologu, zaliczyłam. Cukier zmierzyłam, ciśnienie zmierzyłam, ciastko dostałam, pogoda super, dużo znajomych spotkałam i jestem bardzo zadowolona.